Co najmniej dwie osoby straciły życie podczas gwałtownych powodzi, które nawiedziły Nowy Jork i okolice. Woda zalewała domy, ulice, samochody i stacje metra.
Floods. Um, I've been working here for eleven years, so whenever there's like massive rain, we know that the station is not gonna be working.
Mieszkam i pracuję tu od jedenastu lat, więc kiedy pada ulewny deszcz, wiem, że metro nie będzie działać, ale tym razem było naprawdę niebezpiecznie.
Um, I hope that we can fix it because uh, it was quite an inconvenience.
Powrót do domu był dla mnie sporym problemem.
It looks to me like
Wyglądało to naprawdę źle. Woda wpływała wszędzie. Tak naprawdę nie otrzymaliśmy żadnego ostrzeżenia, żeby się przygotować. A to przecież Nowy Jork. Czy takie miasto nie powinno mieć lepszej infrastruktury przeciwpowodziowej?
Intensywne opady deszczu spowodowały poważne utrudnienia w ruchu na autostradach i liniach kolejowych regionu. Na lotniskach LaGuardia, Newark i Johna Kennedy'ego przyloty i wyloty były opóźnione od kilkudziesięciu minut do trzech godzin. Gubernator New Jersey ogłosił stan wyjątkowy.
Um, and we had
Niestety mamy już ofiary śmiertelne w Plainfield. Samochód został porwany przez wodę, a więc bądźcie ostrożni. Jeśli Bóg pozwoli, za kilka godzin będziemy mieli lepsze rozeznanie, czy nie ma więcej ofiar śmiertelnych.
Heights in Union County. I'd say Union.
Na nagraniach opublikowanych w mediach społecznościowych widać wodę płynącą ulicami miasta, także wdzierającą się między innymi do jednej ze stacji metra na Manhattanie, a nawet do znajdujących się tam pociągów.
The city's sewers were designed over the last hundred or two hundred years to convey, to deal with an intense rainstorm of up to one point seven five inches.
Miejskie kanały ściekowe były projektowane przez ostatnie sto lub dwieście lat tak, by wytrzymać intensywne opady deszczu, sięgające piętnastu centymetrów na godzinę. Rury odprowadzające deszczówkę były zaprojektowane na określoną ilość wody, a tymczasem z nieba spadło o wiele więcej wody.
So what happened last night is really quite simple. The pipes were designed for a certain amount of water. A lot more water fell from the sky and was
Z kolei w Arizonie szaleją pożary. Ogień objął już dwadzieścia cztery tysiące hektarów lasów i zarośli. Płomienie strawiły między innymi zabytkową chatę i centrum dla zwiedzających na północnej krawędzi Wielkiego Kanionu. To wyjątkowe miejsce na mapie Stanów Zjednoczonych, niezwykle popularne wśród amerykańskich i zagranicznych turystów.
I think when there is no loss of human life, that's the most important.
Najważniejsze, że nie było ofiar śmiertelnych. Było tam mnóstwo ludzi i na szczęście udało się ewakuować wszystkich turystów i cały personel.
And there was a lot of people over there, and luckily they got all the visitors and everyone out, and then got all of the staff out the next day.
Cieszę się, że nikt nie zginął.
So I don't want to point fingers. I'm just happy that nobody that nobody died.
Jeszcze rano było tu ładnie, ale po południu mieliśmy totalne zadymienie. Nic nie było widać, absolutnie nic. To było szaleństwo.
Akcja gaśnicza, w której uczestniczy kilkuset strażaków, jest utrudniona ze względu na suchą trawę, która jest idealnym paliwem dla pożaru. Dodatkowym problemem jest wciąż zmieniający się kierunek wiatru. Piotr Kieraga, Republika.